Krzysztof Jackowski od wielu lat jest jednym z najpopularniejszych jasnowidzów w Polsce. Wróżbita założył nawet kanał na YouTube, na którym regularnie prowadzi transmisje i dzieli się ze swoimi obserwatorami przemyśleniami. Profeta z Człuchowa wielokrotnie współpracował też z organami ścigania, którym pomagał w odnalezieniu zaginionych osób. Na swoim koncie ma także sukcesy międzynarodowe. W dwa tysiące trzecim roku wygrał turniej jasnowidzów w japońskiej telewizji T V Asahi. Wizje wróżbity nie należą jednak do optymistycznych. Już na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego wyjawił, że ten rok nie będzie należał do najbardziej spokojnych. Wszystko wskazuje jednak na to, że jego przeczucia stają się coraz bardziej dramatyczne, bo teraz przyznał, że to będzie najdziwniejszy rok w historii. W ostatnich przepowiedniach przyznał również, że przyszłość maluje się w tak ciemnych barwach, że nawet jego logika wypiera wizję, bo uważa je za nonsens. Zwierzył się nawet, że sam nie chce wierzyć w to, co przewidział. Tym razem profeta zobaczył w swojej wizji zamykane granice. Powiedział, że w niektórych państwach rozpoczną się masowe protesty, które sprawią, że zostanie stworzone restrykcyjne prawo, by je stłumić. Będą to protesty po to, żeby w stosunku do nich stworzyć prawo, które będzie prawem restrykcyjnym. Zachodzi więc pytanie, czy te protesty nie będą celowo wzmagane po to, żeby usprawiedliwić prawo, które powstanie przez te protesty. Jeżeli tak by było, to mamy do czynienia z dalszymi krokami ograniczania pewnych praw naszych. Jeszcze w tym roku czekają nas bardzo głębokie kryzysy. Będą braki wielu rzeczy, ja już to mówiłem. Jackowski przyznał, że to wszystko może zacząć się już latem i będzie związane z jakąś akcją rządu. Będą rozdawane jakieś rzeczy ludziom. Będą jakieś samochody przyjeżdżać i rozdawać. Krzysztof w swojej wizji zobaczył również Mateusza Morawieckiego, który na ulicy będzie mówił o rozdawaniu. Będzie straszne napięcie, ale się nic nie będzie działo. A napięcie będzie takie, jakby się coś niesamowitego działo. I on coś białego trzyma w ręku. Mówi o czymś białym. Płócienne coś. Ja nie rozumiem, co to jest. Jackowski przekonuje również, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie wyjątkowy. Stwierdził nawet, że nie będzie można go porównać do żadnego innego. To będzie coś bardzo dziwnego.